Film z cyklu Q and A, czyli ty pytasz, ja odpowiadam. Może znajdziesz tutaj odpowiedzi na własne pytania, na pewno czegoś się nauczysz, bo jak wiadomo, kto pyta, nie błądzi. Sytuacja dość prosta. Ktoś oglądnął na moim kanale rozwiązania egzaminu maturalnego z fizyki z Operonem. Pojawiło mu się jakieś pytanie, wysłał maila, super. Tutaj dygresja. Na stronie w w w kropka easy fizi kropka p l znajdziesz informacje o kursach, które prowadzę. Jest tam jeszcze kilka wolnych miejsc, wprawdzie one już trwają, ale lepsze to niż nic. Zapraszam. Spójrzmy, jak wygląda pytanie. Pytanie dotyczy zadania drugiego z matury z Operonem, więc spójrzmy, jak to zadanie wyglądało. To było zadanie rowerzysta i w tym zadaniu chodziło o to, żeby obliczyć prędkość rowerzystów, prędkość rowerzysty na każdym z dwóch etapów, przy czym znaliśmy średnią prędkość rowerzysty. Jak to zadanie powinno być rozwiązane? Otóż w tym zadaniu najważniejsze jest wykorzystanie wzoru, że prędkość średnia to całkowita droga przez całkowity czas. W pierwszym etapie rowerzysta poruszał się ruchem jednostajnym z prędkością v i przebył tak jedną czwartą dystansu, czyli jedną czwartą całej drogi. W drugim etapie rowerzysta również poruszał się ruchem jednostajnym z prędkością zero przecinek osiem v, bo jego prędkość zmalała do zero przecinek osiem początkowej wartości i oznacza to, że z taką prędkością jechał trzy czwarte swojej drogi. Te informacje wstawiam do tego wzoru. Całkowita droga to droga w pierwszym etapie plus droga w drugim, całkowity czas, czas w pierwszym etapie plus w drugim i podstawiłam pod S jeden jedną czwartą S, pod S dwa trzy czwarte i tutaj pod czas w ruchu jednostajnym droga przez prędkość. Wstawiłam do tego wzoru i wiemy, że to V średnie wynosi osiem, więc możemy zapisać, że to jest równe osiem. I to by było na tyle. S się skraca w tym ułamku i jak rozwiążemy to równanie, otrzymamy, yy, otrzymamy wynik. Yy, wynik to prędkość równa się dziewięć i pół metrów na sekundę, a ta prędkość w drugim etapie to zero przecinek osiem z tej prędkości, czyli dziewięć i pół razy zero przecinek osiem to siedem przecinek sześć metrów na sekundę. I tak powinno wyglądać rozwiązanie tego zadania. I w pytaniu mamy, czy można, nie używając wzorów fizycznych, to zadanie obliczyć z takiego podstawienia. Potem z tego podstawienia wyznaczyć V i tak dalej. I jak byłoby to zadanie punktowane na maturze? Otóż sprawa wygląda tak. W rozwiązaniu zadań z fizyki najważniejsza jest metoda. W tym zadaniu metoda jest tutaj. Nie da się tego zadania rozwiązać w inny sposób niż tylko wykorzystując ten wzór. Po prostu innego rozwiązania nie ma.
W rozwiązaniu na maturze ty musisz pokazać, że znasz tę metodę, no w tym przypadku tylko tę jedną, jedyną, dlatego że jest tylko jeden wzór na średnią prędkość i to jest ten wzór. Więc ty musisz pokazać, że umiesz rozwiązywać zadanie z wy-, zadania z wykorzystaniem wzoru na średnią prędkość. To jest tylko ten jeden, jedyny wzór. Nie można tego zadania rozwiązać w ten sposób, że bierzesz y, liczby, które są w zadaniu i w jakiś sposób je łączysz. Czyli w tym przypadku takie rozwiązanie zostało zaproponowane. Nie, tego zadania nie można w ten sposób rozwiązać. Ten zapis to są jakieś przypadkowe liczby powiązane ze sobą jakimś, jakimś równaniem matematycznym, które nijak ma się do fizyki. Prędkość średnia to jest taki temat, który przewija się przez matury z fizyki. Patrz, tu masz zadanie rowerzysta, yy, oblicz wartość prędkości średniej. Jak to zrobić? Zapisuję wzór na prędkość średnią. Całkowita droga przez całkowity czas. Całkowity czas, może od tego zacznę, bo jest prościej, to cztery sekundy. Całkowita droga to pole pod wykresem. Mam wykres V od T, więc pole pod tym wykresem, to całe pole, to będzie całkowita droga. Obliczę to pole. Podzieliłam sobie tę figurę na trójkąt, pole tego trójkąta, na drugi trójkąt, pole tego trójkąta i na prostokąt, pole tego prostokąta. Zrobiłam tak jak uczniowie na maturze, często uczniowie nie pamiętają wzoru na pole trapezu jedna druga a plus b razy h, więc zrobiłam tak jak uczniowie często to robią i obliczam całkowitą drogę, dodaję to plus to plus to, wstawiam do tego wzoru, całkowita droga to dziesięć metrów i otrzymuję wynik, prędkość średnia dwa i pół metrów na sekundę. Koniec zadania. I tak na wszelki wypadek kolejne zadanie. Zadanie samochód za dwa punkty. Tutaj również mam policzyć wartość średniej prędkości samochodu po pierwszych czterech sekundach ruchu, czyli już wiem, że ten całkowity czas będzie wynosił cztery sekundy ruchu. Ten samochód porusza się z przyspieszeniem. Czy to coś zmienia? Nic. Dlaczego? Dlatego, że i tak używam, wykorzystuję wzór V średnia równa się całkowita droga przez całkowity czas. Całkowity czas cztery sekundy. Całkowita droga to droga w ruchu jednostajnie przyspieszonym. Mój samochód rusza z miejsca i porusza się z przyspieszeniem trzy metry na sekundę kwadrat. Zerknę do karty wzorów, żeby przypomnieć sobie, jak wygląda wzór na drogę, ponieważ V zero w moim ruchu wynosi zero, więc ten fragment znika, V zero równa się zero i mam wzór na drogę w ruchu jednostajnie przyspieszonym, a t kwadrat przez dwa. Wracam wobec tego do zadania, zapisuję wzór na drogę i do tego wzoru podstawiam A i podstawiam T.
Wobec tego całkowita droga wynosi dwadzieścia cztery metry. Podstawiam całkowitą drogę tutaj i otrzymuję ostateczny wynik. Prędkość średnia tego samochodu wynosi sześć metrów na sekundę. I tu pojawia się jeszcze jedno pytanie. Takie pytanie, które często sobie zadają uczniowie. Czy mogę prędkość obliczyć z takiego wzoru? I odpowiedź brzmi nie. Nie wolno mi obliczyć prędkości średniej z tego wzoru, bo to jest wzór na średnią arytmetyczną. Takie pojęcie bardziej matematyczne. My liczymy prędkość średnią i to jest zupełnie co innego. Nie każdy Jan to Jan Nowak, może być też Jan Kowalski. Nie każda średnia to średnia arytmetyczna. Nie, nie wolno ci obliczyć prędkość średnią z tego wzoru. Nie. Prędkość średnią liczymy z takiego wzoru. Zawsze i wszędzie. I to by było na tyle. No, trochę mi się rozbudowała odpowiedź na to pytanie, ale wydaje mi się, że temat jest bardzo ważny. Ta prędkość średnia, ona przewija się przez zadania maturalne, więc e, niechaj będzie. Mam nadzieję, że skorzystaliście. Z mojej strony to wszystko. EZFizi!